Witam moi drodzy na moim kanale, zapraszam do zasubskrybowania, do łapek w górę. Dzisiaj chciałam Wam coś nowego pokazać. Chciałam Wam pokazać A S M R. Nie będę mówiła, co to jest, wpiszcie sobie w Google, bo to są jakieś dość trudne słowa po angielsku. I, ale według mnie jest to jakby technika relaksacji. W czasach, w których teraz się znajdujemy, na pewno wszyscy są przestraszeni, za dużo oglądają telewizji, za dużo oglądają Facebooka, cały czas są jakby te złe informacje nas dochodzą z każdego zakątka, więc też spodziewam się, że niektórzy mogą mieć problemy z zasypianiem. Ja powiem Wam, że już kilkakrotnie próbowałam to A S M R przed spaniem i nawet wczoraj wypróbowałam. Zazwyczaj te filmiki są około dwudziestopięciominutowe. No mi nie udało się wczoraj zasnąć przy pierwszym dwudziestopięciominutowym filmiku, ale już w połowie drugiego tak. I teraz chcę Wam pokazać. Ja znalazłam tutaj taką dziewczynę. Jej kanał się nazywa Ting Ting. I ona sobie tutaj tak ładnie nam różne rzeczy pokazuje i ładnie do łóżka szepcze. Ja akurat wiem, że ona śli-, ładna, ła-, śliczna jest, ale jakby są kanały erotyczne A S M R, ale tutaj wiem, że raczej tutaj erotyzmu jakby w tym, co ona robi, nie ma. Ale wiem, że jakieś kanały są, chociaż A S M R to nie jest forma jakby erotycznej relaksacji, że tak powiem. Widzicie, ona się tutaj tam mizia, ale to głównie ja tego jakby nie oglądam, e, tylko bo nie chcę, żeby mi ekran świecił w oczy, więc ja e, słucham tego. I problem jakby w słuchaniu tego u mnie jest tak, że mm, nawet jak zasnę, to przebudzę się, żeby wyjąć słuchawki z uszu. No niemniej jednak powiem Wam, że jak chcecie mieć jakąś formę relaksu fajną i nie znaleźliście jeszcze, to możecie sobie takie filmiki odtworzyć i, i sprawdzić, o co w ogóle w tym chodzi, bo spodziewam się, że niektórzy jeszcze tego nie odkryli. Ja kiedyś jakoś chyba przez przypadek to, to odkryłam i to było jakiś rok temu, a wiem, że te filmiki niektórzy nagrywają Już od bardzo dawna. Ting Ting, jak widać na swoim kanale, ma ponad sto, ponad milion subskrybentów, a jeszcze jak ją oglądałam z pół roku temu, było tylko z osiemset tysięcy. No więc za, akurat ten filmik, który tu jest, to mi podoba mi się, bo bardzo fajny, taką ma szczoteczkę do make-upu i akurat w moich kolorach, więc ten filmik nawet kiedyś obejrzałam. Ja nie jestem z tych ludzi, którzy tak ładnie umią szep-, potrafią szeptać. Są też panowie, którzy szepczą. Ja jestem głośna i jak ktoś mnie nie słyszy, to znaczy naprawdę ma problem z uszami. No ale zobaczcie, jak ona tu ładnie szepcze.
So it's a beautiful notebook,
Coś sobie fajnego opowiada. Są też filmy A S M R
and inside has a lot of glitters.
po polsku, także jak bardzo ktoś by chciał coś, jakby ktoś nie znał angielskiego, a chciałby zrozumieć, to też są filmiki. Nawet obejrzałam jednego pana, nie wiem jak się jego kanał nazywa, ale też dość fajnie, fajnie to robi. Także no, zachęcam Was chociaż do spróbowania, zobaczenia co to jest i napiszcie w komentarzach, czy wiedzieliście o tym, co to jest i e, wcześniej, czy akurat teraz dopiero y, to odkrywacie. Także tak jak mówię, teraz ludzie chodzą zestresowani, przestraszeni, e, myślą, że na, każdy, za, na każdym rogu czyha na nich coś złego, czyha na nich e, choroba. Warto sobie właśnie znaleźć jakąś e, metodę przed snem, e, metodę, albo nawet i w ciągu dnia metodę relaksacji. Także e, zapraszam do, do spróbowania lub może nie spróbowania, ale chociaż dowiedzenia się, o co w tym chodzi. I tak jak mówię, napiszcie komentarze, czy o niej wiedzie. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam, życzę zdrowia i miłych snów.
In the night, and they have a lot of different colors you can choose from.